Cześć, witam was w moim następnym filmie na tym kanale. W dzisiejszym filmiku zaprezentuję wam nowe nabytki, które sobie w końcu zakupiłem. Trochę na nie musieliście czekać, bo trochę problemów było z ich kupnem, no ale w końcu się udało. Też na początku macie maluszki. Zapraszam was na kanał, którego link będzie w opisie, jak i w pierwszym przypiętym komentarzu u góry. No i standardowo zostawiacie łapeczki w górę, subika razem z dzwoneczkiem oczywiście. Zostało już troszeczkę ponad 100 subskrypcji, tylko do 5000. No i co? Ja nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Jak widzicie, jest to rasa olbrzym srokacz czarny. Zakupiłem sobie parkę. Tutaj ta z przodu to jest samiczka, a ten z tyłu to jest samczyk. Chodź tutaj. I tak, zacznę może od wieku królików. Samczyk ma w grudniu będzie miał rok, czyli po prostu ma 11 miesięcy. A samiczka ma miesięcy 9. Tak więc już oba są gotowe do... Po prostu samczyk mógł już zakolić samiczkę, ale jeszcze nie teraz. Jeszcze nie teraz, dałem trochę samicy czasu, żeby się przyzwyczaiła, bo samica no strasznie wariuje, zdenerwowana jest ogólnie nowym miejscem. Dopiero są u niej pierwszy dzień króliki. No i dam jeszcze chwilę czasu, żeby się mogły przyswoić, przystosować do nowego miejsca. Jeśli chodzi o rysunek samiczki, no to jest fajny. Samiczka troszeczkę gorszy, chodzi tutaj właśnie o tutaj. Nie pamiętam, jak to się nazywało nawet te obwódki między oczu. Widziałem, że są troszkę są duże, ale to tam to aż takie ważne nie jest. Ważne, że króliki mi się podobają. I samica ma też tatuaże w uszach, jest bez rodowodu. Od jakiegoś tego chłopa też kupiłem samca NC, tego pierwszego, co już nie mam. Ale tam jeszcze z tym tatuażyki jakieś tu są, w jednym i w drugim uchu. Piesek zagląda. Nie są to też jedyne nabytki. Ja wam pokazuję. Dziadek sobie postanowił kupić koguta. Jest tutaj w klatce się znajduje. Babka gada, że to jest zielonóżka. Czy to jest zielonóżka? No, ja nie wiem. Ale jak ten to się nakura, no to może ocenić, czy to jest zielonóżka, czy nie. Nie wiem, czy mi wyostrzy. Nie, nie wyostrzy mi. A nie otwieram, bo jeszcze mi spieprzy i będą jajca. Ale dzisiaj dziadek chce go wypuścić już do kur, żeby zacząć się przystosować. No, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. To jest samczyk, próbuję cały czas samicę tutaj.
No zakosić, ale jeszcze nie teraz, dam tak ze 2 dni samicy spokoju i wtedy spróbujemy samczyk, wiesz? I wtedy spróbujemy. Jeszcze nie teraz. Dobra. Jeszcze fajnie było jakieś fajne zdjęcie na miniaturkę zrobić. No, samczyk, stój. No to chyba zrobię sobie po filmiku to zdjęcie, bo samczyk póki co no nie chce ze mną współpracować. No ale dobra. No i ten film będzie taki króciutki, no bo jednak co tutaj więcej gadać o nowych nabytkach. Mam nadzieję, że będą po jakieś fajne maluchy. No dobra, to tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że się wam się spodobał. I króliki też. Piszcie w komentarzach, na ile oceniacie króliki. No i do kolejnego filmiku, trzymajcie się. No i cześć.